Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Zarabiacza. Na początek dobra informacja, sprzęt marnotrawny powrócił, czyli Blue Yeti znowu jest w moich rękach. Niestety po półtorej godzinie zabawy poprzednio sprzęt nagle uległ jakiejś tam awarii i dzięki temu przez trzy tygodnie nie miałem Yeti, natomiast teraz mam nadzieję, że będzie wszystko z nim w porządku. No dobrze, wracamy teraz do jakby najważniejszego punktu tego odcinka, czyli tak zwanego LEFHA, ja go tak nazywam w skrócie. Oczywiście jego pełna nazwa to jest sto pięć Lefh osiemnaście B dwa. Dlaczego B dwa? Ze względu na to, że tak naprawdę jest to podwozie B jeden. Tutaj nazywali to tylko B dwa, natomiast podwozie czołgu francuskiego B jeden, do którego zamontowali armatę sto pięć milimetrów, dzięki czemu z-, powstała artyleria z tego czołgu. Czym się charakteryzuje? Niesamowitą szybkostrzelnością. W granicach siedmiu i pół sekundy da się wycisnąć na maksa. Jeżeli już mamy braterstwo, czyli tak zwane wykąpane siostry, jak również ciastko i kawę, schodzimy do prawie siedmiu i pół sekundy przeładowania. Jest to naprawdę masakryczny wy-, wynik ze względu na to, że D P M wówczas wynosi niebotyczną wartość dwa tysiące sześćset czterdzieści cztery. Oczywiście jest to w przybliżeniu albo w założeniu, że tak powinno, taki D P M powinien być, jeżeli strzelamy za średni damage, czyli czterysta dziesięć z pocisków H E. No niestety tak różowo nie jest, ale do, o tym dalej. Pociski H E mają penetrację pięćdziesiąt trzy, pociski przeciwpancerne, P P ki tak zwane, mają penetrację sześćdziesiąt cztery, to jest bardzo mało. I dodatkowo jeszcze mamy pociski goldowe premium, to są pociski kumulacyjne ze wszystkimi ograniczeniami, które one posiadają. I one mają penetrację sto cztery. Ta penetracja została dosyć mocno znerfiona ze względu na to, że swego czasu wynosiła ona sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i naprawdę spokojnie można było strzelać w kierunku K W osiem, K W jeden S-ów wówczas, czy tam Tygrysów, Isów i bez problemu przebijaliśmy ten czołg jak sami chcieliśmy. Na chwilę obecną przy tej penetracji sto cztery, no to już prawdę powiedziawszy nie opłaca się strzelać z tej amunicji. Jedyne co warto, to załadować taką goldową pestkę wówczas, gdy wyjeżdża na nas jakiś scout, jakiś light, żebyśmy byli pewni, że jeżeli strzelimy z H E K, to nie zadamy mu trzydzieści, czy tam pięćdziesiąt, czy sto, nawet sto damage'u, tylko zniszczymy go jednym strzałem. No bo zwykle one mają dosyć mało H P, stąd też i spokojnie jesteśmy w stanie zniszczyć takiego skauta jednym strzałem. Jego matchmaking to jest do siedem, od pięciu do siedmiu. Standardowo oczywiście często widuje się tak jak na przykład w tym przypadku matchmaking typu właśnie od trzy do pięciu, wówczas naprawdę jest to no, pogromca, prawdę powiedziawszy, takich lightów, pod warunkiem, że nie wyjedzie na nas żaden taki właśnie szybki scout i nie, nie wyspotuje momentalnie. Wówczas wiadomo, artyleria jest trochę bezbronna. Chociaż tutaj nie do końca tak jest. Ze względu na to, że to jest podwozie z B jeden, posiada on też plusy, które to podwozie ma, czyli niesamowity pancerz. Pancerza mamy tutaj sześćdziesiąt z przodu i jeszcze dodatkowo ładnie skantowany, sześćdziesiąt z boku oraz pięćdziesiąt pięć z tyłu. Naprawdę powiem szczerze, w przypadku takich czołgów niskotierowych one nie potrafią nas przebić. P Z jeden C, który wypada na taką niskotierową artylerię typu właśnie jakiegoś Francuz, Francuza czy jakąś inną, jest w stanie go bez problemu zniszczyć. Tutaj będzie się dingał jak szalony, nie jest w stanie nic zrobić. To akurat w przypadku P Z jeden C. Dużo też czołgów potrafi zdingować. Na tej arcie naprawdę pancerz jest jak na artylerię bardzo, bardzo dobry. Zacząłem od, no, w sprawie tego działa mówić, jak ono jest z jego przebijaniem, jak jest z jego celnością. Znaczy, nie powiedziałem o celności. Jeśli chodzi o celność, jest to moim zdaniem, jako osoby zupełnie nie grającej artyleriami innymi, jedno z najcenniejszych artylerii. Niby na papierze to jest zero siedemset, zero siedem, powiedzmy sobie taka celność, natomiast naprawdę o ile innymi artyleriami musimy skupiać do końca, musimy czekać ten bardzo długi czas, w granicach sześciu, siedmiu, ośmiu sekund, żeby to działo skupiło, to tutaj, prawdę powiedziawszy, bardzo często spokojnie sobie można brać, strzelać w momencie, gdy ten celownik jest rozrzucony. Oczywiście nie można zrobić tego w ten sposób, że obracamy się tak błyskawicznie, obracamy się, ustawiamy sobie celownik, ustawiamy sobie celownik na czołgu i od razu strzelamy. Nie, ze względu na to, że jakieś tam opóźnienie, jeśli chodzi o celownik serwerowy, istnieje i przez to, jeżeli tak w ten sposób zrobimy, że taki strzał na dużą odległość z takiego tak zwanego biodra, no to on zwykle poleci zupełnie gdzie indziej, nie tam, gdzie, gdzie chcemy. To jak widać było, cały właśnie minus, jeśli chodzi o pocisk kumulacyjny.
ponieważ w sztuga weszło w bok, weszło na gąski i pocisk kumulacyjny nie zadał mu żadnych obrażeń. Tak niestety działają pociski kumulacyjne. No dobrze, to jedziemy dalej z koksem. Tutaj akurat czas celowania wynosi pięć przecinek jeden sekundy. Ja zacząłem mówić odnośnie kwestii, jak było dawniej. Ten czołg rzeczywiście dostał dosyć mocnego nerfa. Po pierwsze właśnie do penetracji ze stu pięćdziesięciu zeszło do stu czterech na pocisku premium. Dodatkowo jeszcze zwiększono mu czas celowania, bo ponieważ poprzednio było gdzieś około cztery i pół sekundy. No i delikatnie zwiększono mu to kółeczko, czyli zmniejszono celność, bo na chwilę obecną jest zero przecinek siedemdziesiąt trzy, natomiast kiedyś to było w granicach chyba zero przecinek sześćdziesiąt pięć. Była to dużo celniejsza arta, dużo fajniejsza. Niestety stwierdzili, że chyba jest zbytnio O P i niestety ją dosyć mocno znerfili. Ale jak widzieliście, w tym momencie kolega strzelił do K W jeden. Kiedyś K W jeden dla tego działa była praktycznie nieosiągalna. Nie wiem dlaczego, ale strzelając w K W jeden ja zawsze zabierałem, nie wiem, jakieś tam śladowe ilości, typu sześć, osiem. Ciężko było naprawdę K W jeden cokolwiek zrobić. Natomiast od momentu tego nerfa tak naprawdę K W jeden jest jakby trochę łatwiejszym celem. Można ją spokojnie przebijać, można ją zniszczyć właśnie strzelając w ten sposób i naprawdę dużo łatwiej się dzięki temu gra, bo K W jeden zawsze były do, dosyć ciężkimi przeciwnikami. Na chwilę obecną najgorszym przeciwnikiem dla tego, dla tej artylerii, dla tego czołgu, dla tego zarabiacza to jest bez wątpienia T dwadzieścia dziewięć. Naprawdę strzelając w T dwadzieścia dziewięć jest to dosyć duże wyzwanie. Tam jest duże działo, duże jarzmo, wieża naprawdę jest lekko opływowa i ciężko cokolwiek jej zrobić. Oczywiście w teorii można było wrzucać na silnik, ale artyleria ta posiada taki dosyć płaski tor lotu. Nie strzelamy takim dużym lobem, przez co tak naprawdę ciężko jest przebić się przez tą wieżę. I dlatego też, dlatego też właśnie T dwadzieścia dziewięć jest jednym z najgorszych, najgorszych przeciwników, jakimi możemy się spotykać. No, zobaczymy, czy kolega tutaj podziała. Pocisków jest niby dużo, no, bo mam tutaj czterdzieści dwa pociski. W przypadku innych artylerii, które strzelają w granicach trzydziestu, dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu sekund, to jest wartość niemożliwa do wystrzelenia. Natomiast tutaj tak naprawdę trzeba uważać z tymi pociskami. Przy strzałach, powiedzmy tak, jeżeli ten czołg nie będzie wymaksowany, przy strzałach w granicach osiem i pół sekundy, naprawdę bardzo szybko można się wystrzelać z tych pocisków.
Co chciałem powiedzieć? Jeśli chodzi o kwestię modułów, oczywiście dosyłacz jest tutaj potrzebny, oczywiście jest tutaj potrzebne szybsze celowanie. Mimo wszystko, że to jest nieduży, niedługi czas celowania, czyli pięć na dziesiątych sekundy, zawsze na artylerii zakładamy szybsze celowanie, dlatego też i spokojnie możemy sobie dzięki temu krócej skupiać i szybciej strzelać. Ten pojazd ma jedną fajną rzecz, tryb T D Mode. Ja powiem szczerze, że czasem mam wrażenie, że w tym trybie ten czołg tak jakby więcej trafiał oraz jakby trafiał za, za więcej H P. No tak jakoś ma, więc cóż. No, można nawet dlatego wykorzystywać ten pancerz, jeżeli jesteśmy na przykład na trójkach, jesteśmy na jakichś mapach miejskich. Jest, były też osoby, które odważały się wjechać na przykład w miasto i jechać właśnie w trybie T D i spokojnie niszczyć przeciwników, którzy na nas wyjeżdżają. Oczywiście, jeżeli to były raczej trzecie tiery, bo już czwarte tiery nie mają żadnego jakby problemu, żeby przebijać ten pancerz. Nie mówiąc już o piątkach, które już masakrują go niemiłosiernie i są naprawdę w stanie zrobić z niego takie fajne siteczko. Opuszczanie lufy to jest tylko minus cztery stopnie, ale tutaj w przypadku artylerii to jest taka troszeczkę inna, inna kwestia. Ciężko jest właśnie mówić odnośnie dobrego opuszczenia lufy. Zobaczymy, co kolega tutaj zrobił. Fajną rzeczą jest view range. trzysta dziewięćdziesiąt metrów standardowego view range'u i spokojnie, tak na-, naprawdę ja mam zwykle założono dodatkowo na nim lornetkę, wówczas robi nam się grubo powyżej czterystu osiemdziesięciu metrów. Naprawdę powiem szczerze, że bardzo często potrafi on wyspotować dużą ilość czołgów, gru-, także naprawdę jest tutaj pod tym względem nieocenione to, żeby założyć lornetkę. No i z innych modułów, tak jak powiedziałem, ten dosyłacz to jest najważniejsza sprawa. Ja go nie traktuję jako takiego typowego zarabiacza. Powiem szczerze, mm, dla mnie to jest taki fun tank na tych tierach. Oczywiście przy wyrzuceniu go na piątki, szóstki, powiedzmy tak maksymalnie, jest jeszcze, mm, fajna zabawa. Natomiast z siódemkami, no to wówczas i oczywiście z takimi mapami zamkniętymi jest problem, bo tak jak powiedziałem, płaski tor lotu nie daje nam możliwości przerzucenia za jakieś budynki, nie bardzo można wrzucać się za jakieś kamyczki.
To nie jest F V dwieście cztery, to niestety jest tylko Lewch, ale tak jak powiedziałem, rewelacyjny czas przeładowania czyni go niesamowicie skutecznym. Moim zdaniem w pojedynku jeden na jeden F V kontra Lewch na pewno F V przegrywa ze względu na to, że dłuższy czas przeładowania, mniejsza celność. No tutaj jest naprawdę, na razie mówię w samych superlatywach na temat tej artylerii. Oczywiście to jest tylko moje zdanie. Wy się możecie nie zgadzać, osoby, które mają tego zarabiacza, czasem właśnie też narzekają na tą penetrację, na to, że właśnie bije po bardzo mało, no ale cóż, albo bijemy po tysiąc osiemset, tak jak niektóre artylerie dziesiątego poziomu, czy nawet więcej, albo bijemy często, ale po mało. Najlepszymi przeciwnikami dla tego czołgu, albo jakby celami dla tego czołgu, to oczywiście są wszelkiego rodzaju Churchille, Churchill trzy, Churchill siedem, naprawdę rewelacyjnie. Oczywiście. Dodatkowo lubię strzelać w wszelkiego rodzaju tygrysy, lubię strzelać w czołgi japońskie, francuskie, one bardzo ładnie przyjmują damage. No oczywiście najgorsze są radzieckie, ze względu na to, że no są odrobinę jakby twardsze od góry i ciężej się w nie strzela. Aha, zapomniałem powiedzieć najważniejsze rzeczy. Na chwilę obecną tego zarabiacza nie da się kupić normalnie w sklepie, nie da się kupić go w sklepie Wargamingu ani za pośrednictwem gry. On kosztował kiedyś tysiąc pięćset golda. Ja go kupiłem, gdy była przecena za siedemset pięćdziesiąt golda i to była rewelacyjna decyzja, że go kupiłem. Naprawdę cieszę się w tym momencie, że jednak podjąłem taką decyzję. Już mam prawie chyba około osiemset bitew na tym, na tej artylerii, z tym, że to są takie bitwy na zasadzie raz dziennie, dwa razy dziennie, po to, żeby zbić gwiazdkę, nic więcej.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No dobrze, zobaczmy teraz, co tutaj kolega nawojował. Aha, dokończę sobie tylko jedną myśl, którą zacząłem. Nie można go kupić za pośrednictwem sklepu ani w grze. Natomiast jedyny sposób, w jaki możemy go się stać jego posiadaczem, to jest zakup czołgu Ferdynand, który jest w zasobach albo jako w modelach firmy Italeri i kosztuje bodajże około stu trzydziestu złotych. Taki czołg, dzięki temu możemy sobie właśnie postawić takiego Ferdynanda na półce, a Lewcha w garażu, oczywiście z miejscem w garażu dodatkowym jednym. Na chwilę obecną jest zniżka piętnastoprocentowa, no i troszeczkę to wychodzi taniej. Natomiast tak naprawdę jest to pojazd dla typowego artylerzysty.
kogoś, kto uwielbia grać artyleriami i wówczas naprawdę on spokojnie się odnajdzie na tym czołgu. Natomiast osoba, która... Może tak, ja nie, gdy go kupowałem, nie miałem zielonego pojęcia o tym, jak się gra artylerią. Trochę się nauczyłem, ale sądzę, że, albo stwierdzam, że w dalszym ciągu nie umiem grać artylerią. No i może dlatego też w jakiś tam sposób magiczny przyciągam pociski od artylerii, bo zawsze jest tak, że jeżeli padam jako pierwszy, to właśnie jest to pocisk od artylerii. Kolega zrobił M-kę, dostał dodatkowo jeszcze duży kaliber, specjalistę oraz, nie pamiętam jak się nazywa po polsku ten medal. Zniszczył siedem czołgów, to był tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć damage'u i tysiąc dziewięćdziesiąt jeden expa. Jako zarabiacz jest taki średni. Zobaczcie, trzydzieści dwa pociski wystrzelone. Kosztowało to dwadzieścia trzy tysiące. Oczywiście tam było parę pocisków goldowych, które nie należą do najtańszych. No cóż, kolega chciał dobić na siłę, żeby już mieć święty spokój z jakimś tam czołgiem. Dlatego też przełączył się na golda. I dlatego też zapłacił dwadzieścia trzy tysiące za same pociski. Dzięki temu jest tylko dziesięć tysięcy na plusie, na, z kontem premium by był dwadzieścia sześć tysięcy. Ja go nie, tak jak powiedziałem, nie traktuję go jako zarabiacza, ja go traktuję jako fantanka, dzięki czemu u mnie zawsze jest właśnie dodatkowo założony materiał eksploatacyjny typu kawa i ciastko. Dlatego też zwykle albo wychodzę w okolicach zera, albo tam na jakimś plus, plus dziesięć, plus dwadzieścia tysięcy, raczej rzadko więcej. Także jako typowy zarabiacz on się nie sprawdza. Jako zabawka jak najbardziej, jako doszkalacz załogi dla Batchata dziesiątego poziomu, czy tam innych artylerii i też jak najbardziej do tego się nadaje. Natomiast jako typowy zarabiacz zdecydowanie nie. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.